Jutro dla trzystu osiemdziesięciu tysięcy dolnośląskich uczniów zaczynają się ferie zimowe. Przerwa w nauce potrwa dwa tygodnie i od jutra na prośbę rodziców policjanci będą kontrolować autokary wiozące dzieci na zimowiska. Wiarygodność organizatorów wypoczynku można sprawdzić w Dolnośląskim Kuratorium Oświaty. Marcin Rosiński.
W góry nie wybiera się dwunastoletni Marcin, pochłonięty budową miniaturowego garażu na podwórku w centrum Wrocławia.
Ja będę na podwórku.
Na podwórku będziesz się bawił?
Będzie, le będzie lepiej.
Dlaczego lepiej?
Bo to będzie się bawić się można.
A na nartach byś nie pojeździł? Brak zainteresowania nartami wykazuje nie tylko Marcin. Podobne nastawienie mają dzieci z Gryfowa, miasteczka oddalonego od Gór Izerskich zaledwie o kilkanaście kilometrów.
W tym roku nie wyjeżdżam nigdzie, ale to nie znaczy, że mają być gorsze ferie. Mogę zostać w domu, uczyć się grać na gitarze, pograć sobie na komputerze.
Ja nigdzie nie wyjeżdżam, ponieważ muszę trenować w domu, bo będę zdawał na egzamin z karate na żółty pas.
Przy takim nastawieniu najmłodszych przemysł narciarski jest co najmniej zagrożony.
Chcielibyśmy, aby jak najwięcej dzieciaków i młodzieży wyjechało. Na ile uda się to rodzicom, to już oczywiście zależy od nich.
Stan finansów nie pozwoli wielu rodzicom wysłać pociechy w góry. Z myślą o spędzających ferie w mieście policja organizuje pogadanki połączone z konkursami.
Bardzo ładnie. Nie wolno otwierać drzwi obcemu, jak jesteśmy sami w domu. Bardzo ładnie.
Podczas ferii siedzieć w domu nie warto, mówią lekarze i pedagodzy. Lepiej jechać w góry, choć śniegu niewiele.
Narciarze przyjeżdżają i ci najbardziej wytrwali mogą wjechać na górę, na Halę Szlanicką, gdzie są naprawdę wspaniałe warunki narciarskie.
Grubsze warstwy śniegu w górach pojawiają się dopiero na wysokości ponad ośmiuset metrów.